Okazuje się, że nie trzeba jechać nad morze, by postawić stopy na nadmorskim piasku. Jestem w zachodniej części miasta na terenie parku, gdzie znajdują się trzy zbiorniki wodne: Pacyfik, Bałtyk i Adriatyk. Teraz widzimy Adriatyk z piękną plażą i piaskiem przywiezionym z Łeby. No czy może być coś lepszego <laughs> w centrum miasta? Zobaczcie, jak tu fajnie. Popływamy tutaj też na kajaczku, na rowerkach wodnych. Mamy tutaj też dwa korty tenisowe, skatepark i park linowy. Skatepark to tak pode mnie, ale nie zabrałam wrotek. <laughs> Także ja tutaj chwilę zabawię i widzimy się w Pepco. Hejka kochani, witajcie w trzeciej części przeglądu z Pepco, Pepco na wyjeździe. Skończyliśmy na bieliźnie, ale tutaj obok są stroje kąpielowe, więc od razu sobie je zobaczymy, bo zobaczcie, jakie gaciorki, no ja nie wytrzymam, jakie grochy. Zobaczcie ten staniczek. Także zrobimy sobie te stroje kąpielowe i wracamy na bieliznę. Biało-czarne paseczki, staniczek widzę usztywniany i rozmiarowo od S do XL 20 zł i majteczki od S do 2XL 15 zł, czyli komplecik 35 zł. Góra od S do XL, o tu jaka pantera, od S do 2XL 25 zł. Ładny turkusik z taką ozdobą, kółeczkiem po środku i tutaj rozmiarowo od S do XL 19 zł. Od razu mamy majteczki 15 zł od S do XL, ale nie widzę góry. Ten jest też bardzo ładny. I gaciorki dyszka. Natomiast aha, i od S do 2XL rozmiarówka, natomiast góra 19 i tutaj też do XL. To róż, ni to fiolet, taki buraczek i one 15 zł. Jest też góra, już sobie, o, zobaczcie, bardzo ładna. Od S do XL. Szerokie wiązane ramionczka, jak widzicie. O, i ma nawet tutaj te poduszeczki. Dobra, muszę go powiesić, żeby sprawdzić cenę. I on 25 zł. No i czarne, ale tak czarne, no niekoniecznie, nie? Wracamy na bieliznę i od razu zaczynamy tutaj od tych staniczków. Granatowy w kropeczki, 15 zł. I tutaj do wyboru mamy, o, duży wybór mamy. No to jakie fajne paseczki takie ze srebrną nitką. Tak, ze srebrną nitką. Usztywniane miseczki. Gładki z koronką. I gdzie tu jest cena? On 20 zł. No taka ładna nawet ta koroneczka. Ale gdzie są większe staniki? Chyba gdzieś tam troszeczkę dalej, bo obiecałam, że przejrzymy też te większe rozmiary. No i białe, jak to białe. Delikatnie usztywnione miseczki 8 zł.
Także dobra, lecimy na coś większego. No i tutaj dziewczyny mamy już konkrety. Miseczka F, także jest fajnie, ale kolorystycznie widzę biały, widzę beż, widzę czarny, delikatny róż, także no słaby wybór, jeśli chodzi o kolory. No dobra, przelećmy to, co jest. Białych jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór, także na pewno jak dziewczyny szukacie, to coś tutaj sobie wybierzecie. Tą delikatną cyrkonią na środku i on 20 zł. Ten, jak tak patrzę, to zalatuje mi pod brzoskwinkę, ale to jest taki beżyk, taki krem, no ciężko określić, no jak to tam z nim jest. 20 zł. Ten tutaj zwykły, biały, 8 zł. I coś usztywnianego z koroneczką i on 25 zł. Także no coś tu wybierzemy, dziewczyny. O, jeszcze jest taki też z taką delikatną koroneczką i on również 25 zł. No ale kolorystycznie słabo. Ten jest bardzo ładny, taka delikatna koroneczka. Naprawdę mi się podoba. Co myślicie? No, tak nie wygląda tanio. <laughs> Wiecie, o co chodzi. No i oczywiście czarne. No i to będzie wszystko to samo, co powyżej. Chociaż ten nie, ten jest zdecydowanie inny niż reszta. Razu cena też inna, 30 zł. I powiem Wam, on jest fajny. Dziewczyny, naprawdę zwróćcie uwagę, jak będziecie w Pepco. O, i jakaś też koroneczka czarna i ta koroneczka 15 zł. Zobaczcie, jakie fajne te gaciorki. Od S do 2XL. Cena 15 zł i to jest dwupak. Bardzo ładna koroneczka z przodu. Oj, nawet z tyłu. No, powiem Wam, fajnie to wygląda. Tak przybliżę troszeczkę kamerą, żebyście mogli sobie dokładnie obejrzeć. No i teraz ciekawe, czy tutaj są jeszcze jakieś inne? Czy to będzie wszystko to samo? Nie, to będzie wszystko to samo, ale naprawdę ładne, naprawdę ładne. Również dwupaki w różnych kolorkach, jak widzicie. A nie, jednak to są trzy paki. Trzy paki za 7 zł. Od S do 2XL. Tutaj też powyżej różne kolorki, również trzy paki. Co jak co, ale gaciorków Pepco pod dostatkiem. <laughs> Zobaczcie, no naprawdę, te zielone bardzo ładne. Tutaj co prawda dyszka, również trzy paki. No naprawdę, można, jest w czym wybierać. I te tutaj również trzy paki za dyszkę.
No jest tutaj tych wzorów naprawdę bardzo, bardzo dużo. Podkolanka, no tak może zobaczmy, sprawdźmy, przypomnijmy sobie cenę, nawet nie pamiętam, jakie to są ceny. Długie podkolanka, to są trójpaki, 3 zł, czyli wychodzi nam złotówkę za jedną parę, czyli fajnie, jasne i czarne, ale o, są też te takie króciutkie. I te króciutkie 4 zł, czyli wychodzi nam 80 groszy za parę, czyli tutaj jest 5 par. No okej. Zwykłe rajstopy 4 zł, tutaj mamy dwie pary, czyli wychodzi 2 zł za sztukę, dostępne jasne i czarne. Patrzę jeszcze za wzorami, ale nie, wszystkie są gładkie. Dobra, lecimy na półeczki. Jestem na dziale kuchennym, już jestem bardzo ciekawa, czy tutaj jest coś, czego nie ma w moim mieście. Szczypczyki 7 zł, działają, działają. <laughs> Ładny kolor. Nożyczki w komplecie 3 sztuki 7 zł. Kolejne szczypczyki, porządniejsze troszkę 9 zł. No i packi i te pędzelki 4 zł. Ale ładny ten kolorek, no naprawdę. Silikonowa mata, wymiar 40 na 50. 20 zł. No, jak ona mi się podoba i teraz, czy ja ją chcę? Nie wiem. Tacka do lodu z pokrywą, 5 zł. Też bardzo ładny kolorek, bardzo ładne kolory. Zagubił się tu jakiś pojemnik próżniowy, taki pojemniczek malutki i on 2,50. <laughs> No jaka drobinka, ciupinka, co tam trzymać? Silikony do lodu, bardzo ładny kolor również, chociaż te poniżej bardziej mi się podobają. I to jest dwupak 8 zł. Klipsy 30 sztuk 5 zł, taki zestaw dwukolorowy, trzykolorowy. Do kompletu takie różowiutkie skrobaki, dwie sztuki 3 zł. Jeden jedyny, ale miałeś wzięcie, kolego. <laughs> Ładny kolor, taki różowiutki. Czy zobaczymy tą cenę? No <laughs> zobaczcie, nie chciała się odwrócić. 2 złote. A te zestawy lejków, zielone i brzoskwiniowe, 3 sztuki 4 złote. No okej. Przyszłam na zapachy i widzę tutaj taką nowość, ale im dłużej się przyglądam, tym bardziej kojarzą mi się te świece z zniczami. Tak do domu raczej, no nie, raczej bym sobie tego nie wzięła, także odpada. I kolorowa świeca. W poprzednim Pepco był taki stożek, taki ala stożek, taki odwrócony stożek. No wiecie, o co chodzi. Ona 10 zł. Dobra, widzę coś jeszcze, ale już od razu mówię, nie chcę kogoś urazić, ale ta również taka, nie wiem, trochę cmentarna mi się wydaje. No nie wiem. Raczej do domu bym jej nie wzięła.
No nie wiem, podoba Wam się ta świeca? Może ja po prostu mam takie dziwne odczucia. I ona 15 zł. Turkusowe kulki zapachowe, tak zwany odświeżacz powietrza, 2,50. Ładnie się na to patrzy, ale czy to długo pachnie, nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie, jak jesteście tutaj nowi, koniecznie zostawcie serduszko w komentarzu. Jeśli wpadacie częściej, zostawcie dwa serduszka. O 130 na 170, cena 30 zł. Bardzo ładne. O, i jest też ten pasujący do tych świec, taka sama szata graficzna i do tych poduszek, które pokazywałam w pierwszej części, muszę sobie do niej wrócić. Zatrzymałam się tu na chwilę, gdyż zaciekawiła mnie ta tuba. Tak, to jest dział zabawek. I tak, wiecie co, patrzę <laughs> i oglądam i nie wiem, co to jest. W każdym razie wiek gracza od 3 do 99 lat. A, no dobra, już widzę, co to jest. To są kości do gry i karty do gry. No fajne to. I to kosztuje 20 zł. No powiem Wam, że nie domyśliłabym <laughs> się. O, są zielone i pomarańczowe. Czy to się czymś różni? Pewnie nie, pewnie tylko opakowanie. Jajka niespodzianki. Tak wiecie, jak już tutaj przystanęłam, to chwilę zostaniemy na tym dziale. I te jajka 15 zł. Nie wiem, co to są za niespodzianki. Może coś z tego obrazka, co jest pokazane. Są też takie fioletowe i obrazek jest ten sam. Także no nie wiem, jak wiecie, co to za jajka niespodzianki, to możecie napisać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa. No ale słuchajcie, zobaczcie, co spotkałam. Kojarzycie te lole? No to są bardzo popularne teraz takie na czasie laleczki. I ona tutaj jest jedna. I wiecie co? Jestem tak ciekawa, ile ona kosztuje w Pepco, ale nigdzie tutaj nie widzę ceny. Jest tylko naklejka Pepco, więc dobra, odłożę ją i potem podejdę do obsługi i zapytam, ile ten lol kosztuje, więc napiszę Wam w komentarzu. Te tutaj zwierzaczki są takie ala na styl tych zwierzaczków, które ja ostatnio otwierałam w filmie dla dzieciaków. Możecie sobie do niego wrócić. 15 zł. A cóż to za torba? No jakaś tam torba, na pewno taka ala sportowa, 20 zł. Różowo-szara, no kolorystycznie całkiem... Oj, i oczywiście zrzuciłam kubki. Jak już je zrzuciłam, to od razu sobie o nich opowiemy. 20 sztuk, 4 zł. Ale zajrzyjmy do tej torby. Dość pojemna. Mogłabym ją zdjąć, ale mam tylko jedną rękę. Czy tutaj jest coś jeszcze innego? Tak, są jeszcze czarne. Ale czy ona jest taka fajna? Taka sobie to.
Pojemniki podróżne i tutaj tak, są nowości, ale widzę też opaski do spania. O i tutaj, a nie, chyba te opaski już były, tak się chwilę zastanawiam, ale chyba je wszystkie znamy, co? Tak, coś mi się wydaje. 3 złote. No i teraz traf babo na haczyk. <laughs> To jest największy problem, jeśli chodzi o górne wieszaki. Ale tak zobaczmy jeszcze, jakie mamy tutaj wersje kolorystyczne. No jest bardzo duży wybór, także fajnie. Dobra, i zabieramy teraz te pojemniki podróżne. To na pewno jest nowość. Bardzo ładne, kolorowe kwiatuszki. I ten zestaw, czekajcie, już sprawdzam, 8 zł. No i tutaj jeszcze mamy takie inne kolorki w przezroczystych kosmetyczkach. O, co to jest? Peleryna przeciwdeszczowa. No świetnie, świetnie. Kiedyś szukałam i nie mogłam nigdzie spotkać, nawet w Rossmannie. I ona 2 złote. Dobra, teraz te kosmetyczki, słuchajcie, tak dają po oczach, że dobra, chyćmy je, chyćmy je. Niech się oko nacieszy, bardzo ładne i ona dyszkę. No tutaj, ale to wszystko znamy, no nie? Tak, tylko szybciutko przelecimy dla przypomnienia. Może ta zielona jest jakąś nowością. Ona tutaj wszystkie dyszka. Dobra, lecimy na talerzyki papierowe, bo tutaj już oko mi leciało, widziałam jakieś nowości, bardzo ładny błękit, taki błękitno-złoty. 12 talerzyków, 4 zł, średnica 18 cm. No ten też bardzo ładny kolorek i o te liście też robią wrażenie. O i tam za nimi jest masa, masa jeszcze innych wzorów. Dobra, co my tu mamy? To jakaś opaska, czyli takie akcesoria imprezowe, 5 zł, 20 cm, 8+. Dobra, ale zanim to zrobimy, to może jeszcze wróćmy na chwilę tutaj. Patyczki, słomki 3 zł, silikony do lodów 10 zł, kubeczki takie 2, 3 kolorowe, 4 kolorowe, 24 sztuki 4 zł. I więcej kubeczków. No wszystkie ładne, o te jakie też ładne, różowo-złote. 12 sztuk, 4 zł, 220 ml. Pasują mi do paznokci. I kolejne gadżety imprezowe, 10 sztuk, 4 zł, tutaj na takim patyczku. Kolorowe proporczyki 4 zł. Ciekawe, czy są jakieś inne jeszcze kolory. O, tutaj jakie świecące. Jeju. A cóż to jest? 15 zł. Nie wiem, to jest jakiś łańcuch? Podejrzyjmy. Nie, to chyba jakiś taki cały zestaw, czyli to chyba ten zestaw ze zdjęcia.
Tutaj, no fajne to, naprawdę fajne. I tutaj dmuchany konik, jednorożec 8 zł. Piszczałki 12 sztuk, 3 zł. Papierowe słomki 50 sztuk 5 zł, 24 sztuki 3 zł. Wykałaczki 100 sztuk 2 zł. Świecące opaski testowałam w filmie dla dzieci, fajnie, intensywnie, długo świecą, 3 zł 15 sztuk. Wykałaczki w pojemniku 2 razy 500 sztuk 4 zł. Baloniki różowe serduszka 5 sztuk 5 zł, obok kropeczki również 5 zł 5 sztuk. Balony modelujące również testowałam w odcinku dla dzieciaków, 8 zł 10 sztuk. Świetna zabawa, można wyczarować świetne zwierzaki. Że po imprezie każdej trzeba posprzątać, <laughs> wróciłam na dział porządki. Zobaczcie, jaki fajny komplet, szczotka z szufelką. No świetny ten komplecik. No tak mi się podoba. 15 zł, duża, fajna szufelka, no fajna, naprawdę fajny zestaw. Są też koszyczki, to jest na pewno nowość. Te mniejsze 8 zł, te większe 15 zł. Ale jest też myjka, ale tą myjkę znamy. A tak tylko chyćmy. Nie widzę też ceny, także no nie podam. No i co? Trochę mało w tym Pepco, co? Ale mam pomysł. <laughs> Lecimy jeszcze do Biedronki? Chodźcie na koszyki, zobaczymy, co tam w Biedronce słychać. Taki konkretny przegląd nowości z Pepco zrobię już po powrocie za kilka dni. W Biedronce i nie uwierzycie, nie ma koszy. Po prostu nie ma koszy. Pierwsza Biedronka, którą spotkałam, gdzie nie znalazłam koszy takich, wiecie, tych wyprzedażowych, gdzie tam wszystko jest i można sobie różne rzeczy przebierać. Jest tutaj tylko jedna taka mała półka, więc już sobie ją przeglądam.
Kocyk LOL 70 na 140, 25 zł.
Narzuta na łóżko 200 na 200. Ładna, no nie? Świetna, ale nie widzę ceny. Dobra. Komplet pościeli 160 na 200, dwie poszewki 70 na 80. A tutaj jakieś ciaposzki. I co tutaj jest? Tylko oszczędzam baterię. A na tym drugim? Nie jestem leniwa. <laughs> Aha, nie jestem leniwa, tylko oszczędzam baterię. No fajnie. I jakieś kropeczki. Tylko wiecie, to wszystko trzeba do czytnika, bo tutaj nie ma cen. No jak to w koszach biedronkowych. To nie jest kosz, to jest półka. Ale ja lubię sobie tak, wiecie, coś tutaj <laughs> wygrzebać. O, ta jest dosyć fajna. I ona również 160 na 200, również dwie poszewki 70 na 80. Oczywiście ceny brak, trzeba czytnik i naprzód.
I patelnia, no wyjdzie, wyszła. Taka naleśnikarka do wszystkich typów kuchenek, w tym indukcyjnych. Fajna rączka. Narzuta na łóżko 200 na 220. Taki mój kolorek, ładna. O, i tutaj jeszcze taki jaśniutki, brudny róż. No. Zobaczcie, co znalazłam. Guma do skakania. No ja nie wytrzymam. Dawniej to się skakało na takiej gumie do majtek, <laughs> pamiętacie? Ale całe przerwy, wszystkie przerwy w szkole. Dobra, biorę ją, sprawdzimy cenę, bo tutaj nie widzę, a jestem nią mocno zainteresowana. Taka kolorowa, no naprawdę. I słuchajcie, znalazłam jeszcze takie bańki, taka rosnąca bańka, też nie ma ceny, a chętnie bym ją zabrała, także chodźcie, idziemy do czytnika. Mam się chwilę przy tej szafie z kosmetykami, gdyż myślę o bazie z Bell. I ta jest akurat, ta jest wygładzająco matująca. Nie wiem, są trzy te bazy i no nie wiem, na którą się zdecydować. Ja słyszałam, że są fajne. Ta niebieska wygładzająco nawilżająca i zielona na zaczerwienienia, to na pewno. Polecacie którąś z tych baz? Tak? Gdzieś mi się obiło o uszy, że one są dosyć fajne pod makijaż. No nie wiem, nie miałam. Jakiś Be Beauty podkład. Też tego w ogóle nigdy nie używałam. Pudrowe wykończenie, krycie niedoskonałości. No nie wiem, nie znam. Zobaczcie, jaka świetna promka na Eveline, minus 60%. Tak się rozglądam, gdzie to Eveline, bo widzę tylko płyny micelarne. Także zobaczmy sobie może, jakie mamy tutaj te płyny. No, wszystkie tutaj dobrze znane, ale nie miałyście to w Biedronce, teraz fajna okazja, można sobie wypróbować. Polecam Wam również wypróbować tą nową serię Rich Coconut. Złoty przeciwzmarszczkowy, niebieski nawilżający i różowy różany. Fajna promka na maseczki New. Przy zakupie dwóch zapłacimy za każdą złoty 50. Zobaczcie, jaki tutaj jest wybór tych maseczek. Ale są też te w płachcie i one tutaj przy zakupie dwóch po 3 zł za sztukę. Również bardzo fajny wybór. Także można skorzystać. No i zobaczcie, Eveline, czyli ta seria z 24-karatowym złotem. Ja już sięgnę sobie ten jeden. 50 plus, naprawdę bardzo fajne kremiki. Silnie liftingujący i multiodżywczy, minus 60%, także super.
Jestem z miasta, to widać, jestem z miasta, to czuć, jestem z miasta, to widać, słychać i czuć. Jestem z miasta.